Hej, jadę dzisiaj do centrum Singapuru na Orchard Road, żeby odebrać paszport z konsulatu i załatwić pewną sprawę w banku. Przy okazji połazimy trochę po centrach handlowych i ich podziemiach, które są olbrzymie, i pokażę Wam targi z okazji Festiwalu Środka Jesieni. To jest właśnie to, za co uwielbiam Singapur. Za myślenie o pieszych. Patrzcie, tam jest lewa, tu jest daszek. Parasolkę mam w ręku i najpierw muszę jej rozłożyć. I prawdopodobnie tak sobie dojdę właśnie do metra bez żadnego problemu. To też jest daszek. Chciałam dzisiaj przejść takim parczkiem, który tu widać, ale niestety za mocno pada, więc wejdę w podziemia i przejdę na drugą stronę ulicy i powinnam wyjść bezpośrednio w centrum handlowym, w którym jest polska ambasada. Życzcie mi powodzenia. Kolejny dowód na to, że Singapur myśli o pieszych, to jest właśnie metro i to, jak metro połączone jest tutaj z najważniejszymi takimi punktami. Jesteśmy przy Orchard Road i metro łączy centra handlowe, czyli można sobie przejść spory kawał ulicą, nie wychodząc nawet na powierzchnię. Po prostu można iść pod ziemię. Tu spotykają się dwie linie, czerwona i brązowa. A my będziemy próbować się przedostać na drugą stronę, czyli nie idziemy na stacje metra, które są tam, tylko idziemy tam, mam nadzieję, że dojdę. A zresztą jest mapka, to można sobie zawsze sprawdzić, które wyjście do... Ja idę tutaj, do Wisma i to jest wyjście 2 i 3. Szukamy 2 i 3. Tam. O, a tutaj są automaty, w których można ładować karty EasyLink, jeżeli używacie takich kart. Tylko jest taka jedna sprawa. Jako turyści musicie mieć gotówkę, żeby je naładować, ponieważ automaty nie obsługują tych takich kart zagranicznych. Możecie wierzyć mi na słowo, że tutaj w metrze pachnie. Pachnie takimi jakby perfumami. Nie, może nie na wszystkich stacjach, ale akurat na tej ładny zapaszek jest. Tu jest wejście do Ion, ale my idziemy dalej do Wisma. 1, 7. Jedziemy jeszcze niżej. Mam nadzieję, że dobrze jedziemy, ale jadę tak, jak kierują mnie znaki, czyli na wyjście 2 i 3. I tu znowu mamy kolejny poziom podziemia.
I jesteśmy już gdzieś pod centrum handlowym, prawdopodobnie, albo pod Orchard Road. Ooh, what's that? Niestety karaluchy zdarzają się nawet w Singapurze, a ten był olbrzymi i obleśny. Dobra, idę, mam nadzieję, że znajdę swoje wyjście, bo wygląda, jakbym trafiła do jakiejś opuszczonej miejscówki. No nic, zobaczymy. Albo mnie oszukali, albo coś pokiełbasiłam, ale szłam tak jak kazali do wyjścia 2 i 3, a wyszłam w Ion Orchard. Tutaj mamy słynną Orchard Road, a my idziemy dalej. Ach, może w końcu tam dojdę. Ion. A my idziemy dalej. No tu wszędzie są markowe sklepy, takich, do których nawet nie podchodzę z bliska, bo nie ma potrzeby. O, jest i Wisma, ale tak naprawdę wejście do ambasady znajduje się od ulicy. Więc nie będę wchodzić do centrum, tylko pójdę sobie tędy do Roleksy, śmeksy, inne takie. I zaraz będziemy. A ja potem jeszcze idę do innego centrum handlowego, do banku. Nie wiem, czy tam cokolwiek załatwię, czy nie będę musiała jechać do głównego oddziału, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda tutaj, bo mi się nie chce jeździć. Ale gdybym jednak musiała, to znowu będę musiała wejść do metra i pojechać czerwoną linią do blisko Marina Bay Sands. Tyle dobrego. No i zaraz będzie ambasada. Fasada jest niepozorna. Sukces, mamy to. Stary i nowy paszport. Mogę iść do banku. Idziemy dalej. Louis Vuitton. Idziemy dalej do centrum Takashimaya. Muszę go znaleźć. Wejście jakieś normalne. Niestety dzisiaj nie idę ani do Louis Vuitton, ani do Diora, który też tutaj jest. Tylko idę w podziemia. Czyli idę na poziom B2. W Takashimai mają taką fajną nie bibliotekę, jak to się mówi, księgarnię. Nazywa się Kinokuniya. I moje dzieci ją uwielbiają. Jak tam idziemy, to zawsze kupują sobie wszystkie książki. I jedziemy jeszcze niżej. Zaraz sprawdzę, na którym jesteśmy poziomie. Proszę. Festiwal Środka Jesieni.
Jakieś piękne rzeczy, idziemy z Pandan egg roll.
Yeah, and we got a traditional lotus.
Lotus, aha.
Yes. And if you want to try something new, we got a black sesame.
I like black sesame.
But this one is a black sesame peanut butter. So you sure you can eat peanut?
Oh. Yeah, can.
This one.
Thank you.
And we got a red dates longan. This one is like more traditional one lah. So this one actually you cannot find outside. It's a longan red date.
So yummy.
And for now we got different sets. Buy one get one free. What about the first one? Do you like that?
Czy obeszłam całe centrum handlowe naokoło po to, żeby trafić w to samo miejsce? A, być może. Ja pierdzielę. No i gdzie jest ten bank? Dobra, ja mam chyba tego dość. No i dupa, nie znalazłam tego banku, nie ma go tam. Chyba że to jest tylko w biurowcach gdzieś. No i huk, nie znalazłam tego banku. Obeszłam to całe piętro B2, w którym on niby miał być i albo ja jestem po prostu ślepa, albo go tam nie ma, albo po prostu jest, podejrzewam jeszcze, że może być w jakiejś części biurowej. Myślę, że jutro podjadę do banku, który jest bliżej miejsca, w którym mieszkam, bo mi się nie chce iść tak pardon do centrum. Co chwila. No. No. Idę teraz. Myślę, chyba że wezmę sobie Graba, bo już straciłam kupę czasu. A niedługo będę musiała jechać po dzieci, więc bez sensu. Zresztą w banku też nie wiem, ile mi się zejdzie. Mogłabym jechać do głównej siedziby banku przy Marina Bay Sands. Ale mówię, nie wiem, ile mi się tam zejdzie. Dobra, idę. Przynajmniej ten paszport udało się załatwić. To wracam tutaj i idę wołać Graba.
Jestem ciekawa, co to jest. A, taka fajna restauracja. Dobra, ja teraz idę na postój taksówek, który jest na trzecim piętrze. Dobra, taksówka wezwana, czekam. Tutaj to jest taka fajna, fajna rzecz, że jak pada, to można sobie tutaj wysuszyć parasol. Wcześniej padało. I trochę jeszcze coś tam kropi, ale śmieszna sprawa, bo tanie taksówki, co jest dziwne, bo zazwyczaj jak tylko zaczyna padać, albo nawet jeszcze nie pada, ale już się chmurzy, to od razu ceny taksówek idą dwa razy w górę. O, 7-Eleven. Ale te 7-Eleven w Singapurze nie są takie jak w Tajlandii. To tak tylko. Dobra, czekam na moją taksówkę, ma zaraz być. Już wróciłam do domu, przyjechałam taksówką, bo tak by było najszybciej. Akurat stamtąd jeżdżą autobusy do nas, nawet bezpośrednie, ale one jadą tak długo, że stwierdziłam, że dobra, wezmę taksówkę, będę szybciej w domu. Właśnie zaraz sobie robię kawę, zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Coś kupiłam, chociaż nie planowałam zakupów, pojechałam tylko po paszporty, ale tak wyszło. Po prostu nie mogłam się oprzeć <laughs> temu, co zobaczyłam. Jednak coś kupiłam na tym takim, to były takie targi, można nazwać, z okazji Festiwalu Środka Jesieni, czyli Mid-Autumn Festival, obchodzony właśnie w okolicach jesieni. W tym roku wypada, o ile dobrze pamiętam, 6 października. Jeżeli się wybieracie do Singapuru w najbliższym czasie, to od 22 września w Marina Bay, tam gdzie jest ten super ogród, są z tej okazji różne takie dekoracje w postaci lampionów, więc warto się tam udać w tym czasie. No a ja właśnie kupiłam parę rzeczy i tak, co takiego kupiłam <laughs> na tych stoiskach, na tych targach, to jest herbata różana i to jest w takim specjalnym, pięknym opakowaniu, bo to jest herbata z okazji 60. rocznicy Singapuru, więc jest specjalne opakowanie, w środku jest specjalna, piękna puszka. Herbata pachnie cudownie różami. No i kupiłam jeszcze właśnie dwie herbaty. Jedna to jest Pink Ginger Lily. Ma pyszny, taki lekko kwiatowy posmak. Próbowałam, tak. I jeszcze mam herbatę Peach. Ale to nie wszystko, bo kupiłam też mooncakes, czyli księżycowe ciasteczka, które je się właśnie z okazji tego festiwalu środka jesieni. I te mooncakes są prześliczne.
Prześlicznie wykonane. Na tych targach było tak dużo różnych mooncakes. A oprócz tego, że są pięknie wykonane, to jeszcze mają niesamowite wypełnienia. Księżycowe ciasteczka. I są jeszcze takie. Oczywiście są różne nadzienia. Kupiłam i z pandanem, i z jedno jest na pewno z żółtkiem i z pandanem. Jedno jest z sezamem i z masłem orzechowym. Trzecie było z liczi i jeszcze z czymś, nie pamiętam z czym. I czwarte też nie pamiętam, ale tak. I mam jeszcze mooncakes w takim pięknym, blaszanym pudełeczku, które po prostu zostanie z nami chyba na zawsze. A w środku są takie ciasteczka. Czyli generalnie poszłam do konsulatu, poszłam do banku, a wróciłam z mooncakes. No ale bywa i tak. My nie jesteśmy jakimiś wielkimi fanami mooncakes. One są bardzo specyficzne w smaku i to trzeba uczciwie sobie powiedzieć, że nie jest to nic takiego, za czym tęsknię i na co mam ochotę. Ale stwierdziłam, że raz na rok można kupić. Poza tym można też komuś podarować i potraktować jako taką ciekawostkę. Ja lubię właśnie próbować lokalnych różnych przysmaków charakterystycznych dla danego kraju albo właśnie dla danego święta, tak jak teraz dla tego Festiwalu Środka Jesieni. Poza tym, że można teraz kupić właśnie wszędzie księżycowe ciasteczka, to jeszcze w Singapurze można natknąć się na takie obrazki, gdzie są takie jakby poustawiane przy chodnikach koksowniki, w których ludzie spalają papierowe przedmioty. I te przedmioty z papieru, one imitują takie prawdziwe przedmioty w życiu realnym. Nawet byłam na takim jednym stoisku kiedyś i tam były do kupienia nawet, wiecie, papierowe koszule, papierowe pieniądze <laughs> i wszystko to było z papieru i to się właśnie spala w takich koksownikach z taką intencją, żeby to było dla duchów. No, żeby duchy były zadowolone, tak? Zadowolone duchy oznaczają, że jest mniej problemów dla tych jeszcze żyjących <laughs> tutaj na ziemi. A oprócz właśnie spalania takich darów, pod tymi koksownikami ustawiane są na przykład takie talerzyki z jedzeniem, pomarańcze z wbitymi kadzidełkami. Tutaj wrzucę na przebitkach, tak, bo zrobiłam parę zdjęć. I to naprawdę jest widoczne w tym czasie, czyli właśnie w okolicach września, października można takie rzeczy zobaczyć w Singapurze. Kupiłam taką grę tematyczną na temat Singapuru oczywiście. I to jest też gra stworzona przez tę firmę, która robi te mooncakes, czyli księżycowe ciasteczka. Może kiedyś rozpakuję i zagramy. Ale kupiłam to bardziej jako taką pamiątkę, ciekawostkę.
To chyba tyle. Taki trochę chaotyczny spacer po Singapurze. Trochę opowieści o festiwalu Środka Jesieni. Po prostu życie Polki w Singapurze bez filtrów. Dobra, na razie ja już uciekam do swoich obowiązków i widzimy się w następnym vlogu. Na razie, cześć!